Witam serdecznie w kolejnym filmie z serii Niedziela ze sprzętem. W dzisiejszym filmie chciałbym Wam pokazać nowość firmy Mechanic, a dokładnie Mechanic Liner. Cóż to takiego jest ten liner? Jest to nic innego jak przystawka adapter, który montujemy do szliferki kątowej. Coś na zasadzie przystawek do ukosowania płytek, z tą różnicą, że tutaj to urządzenie służy do obrabiania krawędzi albo pod kątem 90 stopni, albo inaczej, w zakresie od powiedzmy 45 do 90 stopni, w ten sposób, żeby wyprowadzić jak najbardziej ciętą krawędź, ciętą najczęściej maszynką ręczną bądź szliferką kątową do powiedzmy stanu fabrycznego. Czyli jeżeli są delikatne wyszczerbienia czy cokolwiek w tym deseń, to urządzonko ma Wam wyprowadzić krawędź w sposób powtarzalny do powiedzmy stanu fabrycznego. I teraz może pokrótce, jak zbudowane jest to urządzonko i co dostajecie w ogóle kupując to. Ten uchwyt to jest akurat, nazwijmy to prywatny uchwyt z kątówki, bo jego nie dostajecie w zestawie. Macie tak, redukcję, odkurzacz urządzenie. W moim przypadku miałem to założone z festulowym odkurzaczem. Nie było to potrzebne. Idealna średnica oryginalnego wylotu, powiedzmy, z tego urządzenia, ale jest redukcja. Macie powiedzmy dwa ograniczenia, dwa regulatory dosuwu urządzenia do obrabianej krawędzi. To Wam na filmach pokażę, jak to wygląda. Na przebitkach to będziecie widzieć. Macie tutaj górną śrubę, która Wam blokuje tak jakby tarczę, może nie tarczę, osłonę z kątówki. I tutaj jest jeszcze śrubeczka, powiedzmy dociskowa, która stabilizuje Wam całą kątówkę. No i tutaj jest powiedzmy odsys, no tak to można powiedzieć. Otwór odsysający cały tam kurz powstaje przy szlifowaniu. Montaż tego urządzonka do szlifierki jest banalnie prosty. Ja mam tutaj bożkę. Moment, ja to sobie kabelek odwinę. Tak, wiem, mam tutaj trochę już zniszczony pad, ale tu nie o to chodzi. Macie kątówkę, to jest kątówka 115. Tutaj macie jeden ząbek, drugi ząbek. Inaczej. Dwa skrajne ząbki to są pod kątówki 125, dwa środkowe pod kątówki w rozmiarze 115. 115 montuje Zahaczam powiedzmy o ten rant, o ten brzeg, który jest tutaj. Zahaczam, ustawiam tak, żeby ta śrubka, która mi będzie stabilizowała kątówkę, była powiedzmy na środku. Dokręcam tak, żeby to było stabilne. Tutaj też, żeby ograniczyć ruchy prawo-lewo. No i koniec. Banalnie proste, ale... No i tutaj jeszcze oczywiście dodatkowo można sobie, a to jest ten otwór, wkręcić rączkę, żeby było wygodniej prowadzić urządzenie. No i co teraz? Urządzenie, to wykręcę, żeby nie przeszkadzało powiedzmy w widoku. Urządzenie pracuje w zakresie powiedzmy od 45 do 90 stopni. Dlaczego mówię powiedzmy? Bo nie ma żadnej fabrycznej podziałki, powiedzmy, no kątów. Nie ma nic zaznaczone, że tak otwarte. Moment, ja tu muszę to imbusem rozkręcić. Imbus też nie jest dodawany do zestawu. O, tak będzie łatwiej operować. Dobra. Widzicie, to jest skrajnie otwarte, skrajnie zamknięte. I nie ma, tu się aż prosi, żeby była jakaś podziałka do regulacji kątów. Gdy tutaj będzie Wam w te zaczepy, tutaj wejdzie Wam płytka, ona jest montowana w ten sposób. Te zaczepy tutaj opierają się o płytkę i to jest jedyny wyznacznik Waszego kąta 90 stopni. Możecie to sobie wtedy zablokować, ale nie ma żadnej, powiedzmy, takiej większej powtarzalności, że to jest na pewno ten 90 stopni. Tak jak mówię, aż się prosi, żeby była zaznaczona jakaś podziałka z kątami. Samo ustawienie banalnie proste, pewnie to widzicie w przebitkach, z tym nie ma większej filozofii. Kwestia jeszcze montażu kątówki na adapter. Prawdopodobnie producent uznał, że większość urządzeń to będą kątówki 125 i w moim przypadku, używając 115, ta śruba dociskowa była minimalnie za krótka. Ona chwytała, ale to nie było stabilne dociągnięcie tej śruby do tych wszystkich zaczepów. Co zrobiłem? Odciąłem tutaj kawałek tej nakrętki, która tu jest przyspawana. To było 2-3 mm i to starczyło, żeby ustabilizować całe urządzonko. Drobny niuans, ale no wspominam, żeby to było uczciwa i rzetelna recenzja tego sprzętu, no to wypada o tym powiedzieć, że jeżeli macie 115, najłatwiej wziąć, obciąć powiedzmy te 2-3 mm tej śrubki i elegancko Wam to dolega. Aha, zanim przejdę jeszcze do omówienia plusów i minusów tego urządzenia i mojej opinii o nim, jeszcze jest Taka jedna rzecz, bo wspomniałem, że można obrabiać nim krawędzie na wprost, w ten sposób, że można zrobić delikatną fazę, ale tu jeszcze są dodatkowe otwory z obu stron i nazwijmy to, tą część tej przystawki da się dać do góry i wtedy jesteście w stanie obrabiać w ten sposób kąt 45 stopni. Jeżeli szlifujecie płytki z ręki na 45 stopni, to one zazwyczaj nie są idealne za pierwszym razem i trzeba to potem wyrównywać padem. Tutaj przekręcając to na te wyższe otwory, macie taką możliwość, że po prostu po tej szlifowanej krawędzi wyrównacie wszystkie sobie zgrubienia i tak dalej. To teraz przechodząc do plusów tego urządzenia. Założenie było takie, żeby szlifowanie i obrabianie krawędzi ciętych było jak najbardziej powtarzalne, precyzyjne i mało uciążliwe. I teraz tak, brak pyłu, może nie brak pyłu, coś tam pyłu zawsze jest, używając tego urządzenia. Jeżeli ktoś liczy, że to jest 100% pyłu Wam w magiczny sposób to pochłonie, nie. Delikatne zapylenie będzie, pewnie było to widać na, albo będzie to widać na przebitkach, delikatne, naprawdę delikatne zapylenie jest. Urządzenie zbiera większość pyłu, które powstaje przy szlifowaniu. Czy jest powtarzalne? Tak. Czy jest praktycznie bezpyłowe? Tak. Czy da się zrobić powtarzalny kąt obrabianej krawędzi? Tak. To jest wszystko fajne, ale praktycznie w każdym podpunkcie, czy w każdym z wymienionych przeze mnie punktów da się zrobić z tego minus. Albo może nie minus, ale da się zrobić aneks. Czy urządzenie jest powtarzalne? Tak, jak najbardziej jest, tyle że brakuje podziałki. Więc jeżeli ktoś sobie stwierdzi, że zrobi sobie fazę na 45 stopni, to to jest takie szukanie z kątomierzem. Pewnie nikt się nie będzie rzucał, że to jest przykładowo, nie wiem, 42 stopni, a nie 45, ale ta podziałka byłaby fajna. Minus kolejny. Sama regulacja jest, no nie powiem, że jest zła. Kwestia obycia się z tym. Ja powtarzam, że wszelkie takie nowości powinno się testować w domu albo w wolnym czasie. Nie na robocie, bo jeżeli ktoś to kupuje z założeniem, że kupi, otworzy i w magiczny sposób to wszystko zadziała za pierwszym razem, że ustawienie będzie idealne i nie będzie tracił czasu na robocie, na ustawianie tego, na poznanie tego urządzenia, to to nie zda egzaminu.
Ja to testowałem w sumie może z 2-3 godziny, gdzie różne pady, różne odległości, różne ustawienia, w ogóle poznanie tego, jak to przyłożyć do płytki, czy to rysuje, czy nie rysuje i tak dalej, to potrzebuje czasu. I teraz samo ustawienie tych wszystkich ograniczników, odbojników, czy jak to nazwiecie, chwilkę zajmuje. I to nie wiem, czy to zaliczyć jako minus, czy nie, ale pierwsze ustawienie jest długie. Pierwsze obycie się z urządzeniem nie jest, powiedzmy, takie, tak mówię, otwierasz z pudełka i zakładasz i to działa. Tego trzeba się chwilę nauczyć, ale później jest to jak najbardziej powtarzalne. Co dalej? Te pokrętełka, widzicie, jeżeli macie na przykład różnej grubości płytki do obrabiania i sobie chcecie najpierw wyszlifować wszystko, powiedzmy, w tym kącie, kącie prostym, później chcecie zrobić delikatną fazę i macie różnej grubości płytki, musicie delikatnie lawirować tymi odbojnikami względem płytki. I teraz jeżeli macie tak to poskładane, no to tutaj robi się ciasno. I na palce, żeby przestawiać tę blaszkę i ogólnie, żeby kręcić tymi pokrętłami. Jest to niuans, bo łatwiej sobie na przykład posegregować płytki grubościami i oblecieć to za jednym ustawieniem, ale wspominam, kolejnym delikatnym minusem może być to, że tutaj są delikatne odbojniki, którymi sobie regulujecie i które jeżdżą Wam po płytkach, stabilizując całe urządzenie. O ile jesteście, powiedzmy, na środku tej płytki, czy praktycznie nie przy końcu, urządzenie jest super stabilne. Nigdzie tym nie wykrzywi. To już naprawdę trzeba chcieć, żeby to wykrzywić i nie wiem, bardziej wjechać czy odjechać tarczą. Ale jeżeli dojeżdżacie do krawędzi, ta jedna łapka Wam się szybko kończy i zostajecie tylko z tą drugą krótką. Kwestia wprawy? Na początku się denerwowałem, bo nie wiedziałem za bardzo, no bo ja jestem przyzwyczajony do Sigmy, bo najbardziej, powiedzmy, to jest obrazowe porównanie, jeżeli chodzi o typ urządzenia. Tam te prowadnice poza tarczą są bardzo długie, przez co są stabilne. A tutaj macie taki, ile to może mieć, 4 cm paseczek, który Wam wychodzi już potem poza płytkę i musicie pilnować, żeby tak jakby ciężar tego urządzenia przenieść na przeciwległy koniec. Albo żeby nie dociskać, powiedzmy, do końca.
Tak jak mówię, mi przyzwyczajenie, opanowanie tego urządzonka zajęło no, te 2 godziny. I później to przychodzi z automatu, że tam już patrzycie, że inaczej trzeba dołożyć rękę, nie dociskać tak przy końcu, ale pierwsze wrażenie jest takie, że te ograniczniki, czy te stabilizatory, nie wiem jak to nazwać, są za krótkie. Podsumowując plusy i minusy tego urządzenia. Plusem na pewno jest cena, bo to nie jest drogie urządzenie. Powtarzalność obrabianej krawędzi. Praktyczna bezpyłowość. Tak jak mówię, w 90% jest to bezpyłowe. Możliwość wyregulowania kąta obrabianej krawędzi, czy robicie fazę do środka, czy chcecie zniwelować, czy wyprowadzić jeszcze ładniej kąt 45 stopni po szlifie z ręki. Jest to lekkie. To bym mógł powiedzieć, jeżeli chodzi tak podsumowanie o plusy. Minusy? Ogólnie błędy wieku dziecięcego. Troszkę za krótka śrubka, troszkę za krótkie stabilizatory, bo chyba tak to można uznać, że to są stabilizatory prowadzenia po płytce. Brak podziałki, żeby ustawić konkretny kąt. No i chyba tyle. Teraz najważniejsze pytanie, do jakiej grupy docelowej ten adapter jest skierowany? Do profesjonalistów czy do amatorów? Jak dla mnie sprawdzi się on w obu grupach, bo każdy lubi łatwą pracę, powtarzalną i praktycznie bezpyłową. Więc zważywszy na to, że to urządzenie nie jest drogie, polecam zakupić i sprawdzić to na własnej skórze, czy to faktycznie zdaje egzamin, czy nie. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tym adapterze. Może ktoś już miał okazję pracować na nim, więc jakieś własne spostrzeżenia będzie miał. W ogóle, co sądzicie o tego typu przystawkach? Czy one są przydatne, czy to jest bezsensowne wydawanie pieniędzy? Ze swojej strony chciałbym podziękować partnerowi tego odcinka, firmie suga.com.pl, za dostarczenie tego urządzenia do testów, a Wam życzę spokojnej niedzieli. Na razie.